A w dzisiejszym odcinku postaram się spełnić marzenie pewnego austriackiego malarza, czyli jako trzecia Rzesza postaramy się podbić Europę. Na samym początku istotne rzeczy. Ja bym zmienił w ogóle sobie kolor Rzeszy. Tylko nie ma tu jakiegoś takiego czarnego, szarego. No nie wiem, dziwne te kolory. Dobra, to zostaliśmy przy czymś takim. O, oczywiście podkręcamy podatki, towary, badania. Zobaczymy, jak to będzie z hajsem, bo też trzeba będzie podbijać te kraje. I na samym początku postaram się tak, że tak powiem, historycznie. Czyli może najpierw jakąś Austrię, Czechosłowację. Rzucimy sobie technologię, jakieś badanka na pewno. Populację, ekonomię i chyba wszystko polecę tak mocno wojsko, bo zaraz punkty będą się kolejne pojawiać. To temat wojska będziemy mieli ogarnięty. Te wojsko sobie od razu rzucimy tutaj na granicę z Austrią i kwestia jest taka. Oczywiście tutaj będziemy poprawiać sobie relacje z Francuzami na samym początku oraz z Wielką Brytanią. Będziemy ich przekonywać, że co złego to nie my. Nawet tutaj ze Związkiem Radzieckim. O, Włochy mamy sojusz, a już z nami zerwali tutaj relacje. Dobra, sto tysięcy złota mamy. Myślę, że na taką Austrię to i tak jest za dużo. Od razu wypowiadamy jej wojnę. Zobaczmy. Dobra, to na razie malutkie wojska, ale tu wchodzimy na spokojnie, chociaż coś tam co nieco mają. Cyk, cyk i cyk, okej. Szybki Anschluss. No i dobra, to naprawdę było szybkie. Rzucimy sobie asymilację, no i będziemy się ustawiać na Czechosłowację. A moi drodzy, ja wam tylko przypomnę, że jeżeli odcineczki z Age of History dwa wam się podobają, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza i subskrypcji, a tutaj macie wspierających. O, nawet tutaj mamy Francja i Trzecia Rzesza, przyjazna cywilizacja. To się okaże. Dobra, mamy też armię na Czechosłowację. Szybka interwencja. Walczymy tutaj o dobro mniejszości niemieckiej oczywiście. Dobra, na razie tutaj nie widzę nigdzie dużych jednostek. Tutaj na Pragę proszę się ruszyć. Tutaj zamykamy te najważniejsze prowincje. O, tutaj no troszkę wyszło jednostek z Pragi, ale do nas spokojnie. Zaraz ich pokonamy. Zrobimy sobie tak, że tak podzielę tutaj tą armię. Tutaj sobie jeszcze coś wystawię, chociaż pieniędzy brak. No ale dobra, to to niech ruszy tutaj. Ci mogą iść sobie na spokojnie, myślę, tutaj do przodu. Łapać ostatnie prowincje. Tutaj coś będą próbowali się Czesi rozlewać, ale dobra, tutaj pokonani. Tu również. Dobra, tam sobie weszli. Cyk pokonani, cyk pokonani. Rewelacja. Jeszcze tutaj ostatnia prowincja, super, mamy to. Na razie to wojsko wywalę, chociaż oczywiście będziemy się zaraz tutaj szykować na Polskę, bo potrzebujemy pieniędzy do asymilacji i tutaj w rekrutacji jeszcze większej ilości wojska. Co ciekawe, podbiłem i Czechosłowację, i Austrię, a dalej jesteśmy na piątym miejscu. O, Rumunia nam wypowiedziała wojnę. Ciekawy temat. O, na szczęście tutaj już na terenach Austrii możemy jakieś tutaj większe jednostki rekrutować. Rzesza została zaatakowana przez Rumunię, a Rumunia nie była w ogóle sprowokowana. Dobra, coś tu wchodzą, ale zaraz właśnie zgniotę im tą armię. Tu możemy iść sobie do przodu. Pyk, pyk, nie ma tutaj armii już rumuńskiej.
Trochę za małe te jednostki, trzeba jeszcze dorekrutować. Dobra, dziesięć koła tutaj zaraz dojdzie, okej. Nie wiem, czy ta Rumunia się z kasy wypukała czy coś, bo na razie coś słabo im idzie. O, Włochy atakują Jugosławię. To my mamy wojnę z Związkiem Radzieckim. Czy mamy gdzieś granicę ze Związkiem Radzieckim? Na szczęście nie. Józek, co ty, jak my koledzy. Dobra, czyli tutaj raczej nie zjem całej Rumunii aktualnie, bo nie chcę mieć granicy ze Związkiem tutaj. No właśnie, dobra, pogadajmy z tą Rumunią, że słuchaj, weźmiemy sobie twoje tereny takie o tu. O, coś takiego. Ja coś takiego wezmę. Niech Rumunia sobie dalej istnieje jako taki bufor nasz. O nie, Polska dała im przejście. No co za Polska, no nie wierzę. trzy tysiące i tutaj jeszcze Mołdawia też dała im przejście. No nie. Nie Mołdawia, Rumunia. Rusek, to jeszcze nie twój czas, daj spokój. Po co mamy się bić? No niestety nie chcę się poddać. O, desancik na plecy, super. O, szesnaście jednostek. Uwielbiam to. Aha, tu mi się przebijają, no rewelacja. O, rewelacja, jeszcze tutaj y, Belgia mnie wyprzedziła, mnie zaatakowała. No dobra, tu mamy jakieś osiem tysięcy, to może ich pokonamy. Cyk, cyk, dobra. O kurde, dziewięć koła. Trzeba pobrać trochę pożyczek, bo już nie jest kolorowo. Dobra, to tutaj już coraz lepiej, tu się bronię. Józef, odwal się ode mnie, błagam. Polska, ty zdrajco! Czemu oni dają im możliwość przejścia? Na szczęście tutaj Belgię już kończę. Tej Belgii dużo zabrać nie mogę. Ale dobra, lepsze to niż nic. O, i udało się. Związek Radziecki, moi drodzy, wziął ze mną pokój. No ale Dania przyszła mi wypowiedzieć wojnę. No i niestety Włochy zjadły tutaj Węgry, a ja chciałem. No ale mówi się trudno. Dobra, co to zostało z mojej armii postawiłem tutaj i możemy coś zacząć działać z tą Danią. Oni to jeszcze jakieś desanty robią, bo Danię tak byśmy podbijali. Cyk i cyk. Tu się proszę rozejść. Tutaj sobie wchodzimy na te wysepki. O, Polska mi wypowiedziała wojnę, no rewelacja. Jeszcze Hiszpania. Dobra, na szczęście już trochę pieniędzy mam. Dobra, nawet już tutaj Polaków wyrzucam powoli. Tutaj z Danią zakończę aktualnie temat. Weźmiemy to, co się da. Wszystkie jednostki tutaj do portu. Niech oni się tutaj zdesantują. Tu będę się starał iść do przodu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O kurde, osiem tysięcy tutaj było w Poznaniu. Bierzmy pożyczkę. Nie ma na co czekać. Dobra, Polska coś przyatakowała, ale się tak... O, wiedziałem, że gdzieś się przebiją. Dobra, tutaj się desant udał. Tutaj ta armia pokonana. Oni coś z Poznania atakują, to dobrze. To będzie może łatwiej tutaj wejść zaraz. Dobrze, mamy Poznań. Dawaj pożyczki tutaj. I tak ładnie po dziesięć tysięcy mogą się rozlać. Cyk, cyk, cyk. Dobrze. Tutaj po piątce, tutaj ta dycha będzie szła. Gniezno, Kalisz, Częstochowa, Kraków. To trzeba pamiętać, że to Polska zaatakowała, niesprowokowana. No to już chyba Polska nie ma żadnych jednostek, jakieś malutkie sto po dwieście. Dobra, udało się, Polska pokonana. Ale powiem wam, jak mi Dania jeszcze wypowiedziała <laughs> wojnę, to już miałem takiego kurde. O, i Hiszpania przypłynęła. Tak właśnie myślę, ale fajnie, że Hiszpania nie przypływa, co nie? <laughs> I tak, o, Hiszpania.
Ale dobra, to jakieś cztery tysiące to zaraz ich zjemy. A tutaj Polskę zjadamy. Francja nas na szczęście lubi. Z Brytyjczykami trzeba poprawić relacje. O, ty, Turcja. Tutaj północ nas lubi, okej. Trzeba trochę poprawiać relacje z ludźmi. Ze Związkiem Radzieckim na razie też poprawiają relacje. Oni w ogóle mają wojnę z Finlandią, ale Finlandia tutaj coś działa. Co ta Finlandia, ty? Zaraz wejdą do Moskwy. No dobra, może nie. <laughs> Właśnie, moglibyśmy też zjeść ten Gdańsk, bo został taki rodzynek tutaj. Chyba tyle styknie, no dokładnie. Wykorzystam armię, którą tutaj... Wykorzystam armię, którą tutaj trzymam na Ruska i zajmiemy sobie Litwę. Tutaj widzę, że w ogóle Szwecja zaczęła wchodzić. Weszła sobie na Łotwę. Ruski nam tutaj zajmuje Skandynawię, co to mi się nie podoba, bo sam chciałem zająć. Trzeba by tą Holandię też zająć. Tutaj akurat możemy duże jednostki rekrutować. Szybka Holandia, raz, dwa, trzy, cyk, cyk, cyk i cyk. Dawaj do Amsterdamu, okej, mamy to. Wywalamy ich z Europy. Dawaj, od razu Luksemburg zjemy. Jak tam nasze relacje ze Związkiem Radzieckim są rewelacyjne, wręcz po tamtej wojnie. Eee, czy my już możemy walczyć z aliantami? O, to jest pytanie. Mamy ładną armię, ale jeszcze będę ją oczywiście powiększał, żeby tutaj taka potęga wleciała we Francję. Bo my front z Francją mamy tylko tutaj, tutaj, tak. Tu mamy już Włochy. Nie no, nieźle, po dwadzieścia tysięcy na kratkę? Myślę, że szybko możemy zjechać tę, tę, tą Francję. Więc dobra. Jeszcze w razie czego będą pieniądze na kolejne, właśnie, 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 może nie. Może jeszcze lepiej się przygotuję i postaramy się też zdominować na morzu. Otoczyć na przykład Wielką Brytanię, żeby nie mogła w ogóle wypłynąć. O, to brzmi jak plan. Wielka Brytania, gdzie ona ma porty? Tu ma port, tu ma dwa i tutaj głównie port ma. To jakbyśmy stanęli tutaj tą całą armią, to byłoby nieźle. Dobra, czterdzieści tysięcy, niech to wypłynie, niech stoi po prostu. No będziemy tracić pieniądze, ale trudno się mówi. Zaraz armia trochę się zredukuje, jak będą walczyć. Dobra, i wypowiadamy wojnę. Bierzemy Włochów? Nie, będą mi tylko przeszkadzać, jak będzie ciężko, to wtedy ich wezwę sobie. Na razie tak na spokojnie ruszę. Cyk, tutaj elegancko, tutaj zjedzono cztery tysiące. Na razie na spokojnie się przebijam, aczkolwiek tracę armię, no bo tutaj jak są te cztery tysiące, to trochę to boli. O właśnie, już tutaj zrobili jakieś combo. Może tak, spróbujmy tutaj to zataić, tą dziurę. Tutaj jeszcze sobie dwa tysiące wystawię, żeby przypadkiem mi tutaj się nie rozlali. piętnaście koła, kurde, co ta Francja? Tutaj trzeba trochę bardziej rozlać tą armię, o coś w tym stylu. Francja traci te swoje najlepsze tereny, okej. Niby mamy w, w wojnę z Wielką Brytanią, ale na razie jeszcze nie widzę tutaj nigdzie ich jednostek. Dobra, linia brzegowa tutaj też powoli zajmowana. Wchodzimy w głąb kraju. Zaraz dojdziemy do granicy z Hiszpanią. Właśnie Hiszpania, my się lubimy, poprawne relacje. Coś tu płynie. O, Francuzi będą chcieli się desantować pewnie. I teraz tak, yy, tutaj już Francję mamy zjedzoną, trochę jednostek bym tutaj zostawił, takie właśnie po dwa tysiące na kratkę, myślę, że byłoby ok, bo e, też tutaj mogą być jakieś desanty zaraz ze strony jakby e, Afryki. I też właśnie przydałoby się zabezpieczyć przed jakimiś desantami niechcianymi. Jakby ktoś chciał się zdesantować, to się obronimy, a resztę armii po prostu wysyłam tutaj, żeby na Anglika polecieć. Anglik coś tu się już powoli wypala. szesnaście tysięcy, kurde. Sporo. Kurde, sześćdziesiąt cztery tysiące mam tylko. Nie wiem, czy dam radę tutaj na Anglika. O, jeszcze ze strony Hiszpanii atakują właśnie. Dobrze, tam wojsko stało. O kurde, o kurde, weźcie się, cofnijcie. Panowie, tu trzeba jakieś nowe jednostki powystawiać. No i tyle było z Anglii. Kurde, pięć tysięcy Anglików tam widziałem. A gdyby tak zakończyć teraz wojnę i wziąć po prostu sobie fajny kawałek Francji, o coś takiego, tą całą północ zagarnąć dla siebie. Nie zgodzili się koledzy, co szkoda. Dobra, to tą armię tutaj sobie przeniesiemy bardziej na tą granicę Hiszpanii, jak tutaj Anglik będzie się panoszył. O, już pięć tysięcy tam weszło. Dobra, tu się bronimy. O, udało się, moi drodzy. Udało się, zgodzili się na y, pokój. Nie no, piękna Rzesza. Trochę trzeba było po prostu przetrzymać kilka tur i teraz po prostu się udało zakończyć tę wojnę. Teraz trochę się jakby zamkniemy w naszym kraju i postaramy się go trochę porozwijać. Pod względem ekonomii. O, co tu się dzieje? Hiszpania nam wypowiada wojnę i wchodzi z terenów... Y... Nie, czekaj, to jest Hiszpania? Co jest? I Kanada nam wypowiedziała wojnę. No dobra. To tyle z naszego rozwoju kraju. Ale to w sumie po prostu możemy sobie wziąć te tereny hiszpańskie i tyle, co nie? Nie będę się tam wbijał w Hiszpanię i podbijał. No ale trochę tutaj wojska mogli wystawić, jakby nie było. Fajnie te tereny zasymilowali, dobra. Hiszpania, dawaj to. A Kanada, ty sobie w ogóle idź stąd. O, to sobie Kanada odeszła. A Hiszpania też się nie poddaje, no dobra, dobra. Dobra, udało się tutaj zakończyć wojny. One tak mają te boty, że po prostu trzeba chwilę poczekać, one zaraz się zmęczą i już można kończyć wojnę. Włochy się tutaj rozrastają, z kim oni się biją? Z Bułgarią, okej. Oni nas mega nie lubią, ale dzięki temu, że jesteśmy w sojuszu, to nie mogą nas zaatakować. Dobra, trzeba się teraz na Ruska mocno przyszykować. Z Anglikami i resztą sobie aliantów poprawiam relacje, żeby nie wlecieli mi w plecy. Oni jeszcze walczą ze Szwecją, ale Szwecja raczej szybko padnie. To sobie tutaj w Kopenhadze coś wystawimy, jakąś armię też. Jakieś dziesięć koła niech tu stoi. Dobra, na głównym froncie mamy po kilkanaście tysięcy. Nawet tutaj dwadzieścia trzy, tutaj też mamy ustawione. Tutaj armia ogarnięta. Myślę, że możemy zaczynać. Nawet coś tutaj um, Szwedom odbije tereny, żeby mogli sobie coś tam rekrutować. A, ci mi zrobili <laughs> desant od razu, nice. Oni mogą mieć większość jednostek w Szwecji, to bardzo dobrze. No właśnie, tu się będą starali się wbić. pięćdziesiąt tysięcy, o kurde. O kurde, pięćdziesiąt tysięcy ruskich tu płynie. No, że tak powiem, trzeba pobrać pożyczki, bo gdyby udałoby się tutaj tą armię rozwalić, pięćdziesiąt tysięcy, to może być ciekawie. Ehm, dobra, tutaj te jednostki niech się cofną. Te dwadzieścia pięć tysięcy też bym cofnął. Tutaj to się podzieli. Ci niech pchają tu do przodu. Dobra, tutaj sobie wylądowali. Tutaj też. Teraz trzeba ich tutaj zablokować. O, dokładnie, bardzo ładnie. Gdzieś tam się przybili. Okej, dobra, to tak. Tu robimy tak i tak, tutaj tak i na rygę.
Dobra, zniszczeni. Okej, tu chcieli się rozlać, nie udało się. Dobra, i sobie Szwecja wzięła te tereny. Te trzydzieści tysięcy tutaj zostawię, co nie? Bo w razie czego tutaj się pomoże. Tutaj wypłyną. O, Ruski będzie chciał się tutaj coś desantować. Kurde, tylko i u mnie tak słabo z pieniędzmi. Dobra, tutaj wyślimy te trzydzieści tysięcy. Tutaj idziemy na Moskwę. No i tutaj właśnie te szesnaście tysięcy się zdesantowało. Dobra, wchodzimy do Moskwy. Tylko tak, sobie wyślimy tutaj jakieś cztery tysiące tutaj wszystkich. I cyk, Moskwa nasza. Nie lubię podbijać Rosji, bo tutaj zawsze jest takie wielkie ziemie, tereny. Ten kraj po prostu się tak długo podbija. Wchodzimy też tutaj już powoli na Skandynawię. Nie wiem, tutaj praktycznie teraz to jest tylko już kolorowanie tej Rosji, bo te wszystkie jednostki, które były takie mocne, no to już chyba już rozwaliliśmy. Ja tu sobie trzymałem armię, żeby przeszła sobie przez Krym, a tutaj się nie da przejść, bo tu nie ma portu. A w Hoju można i sobie tak zapamiętałem, że ej, można przejść przez Krym, a jednak nie. Inna gra, inne prawa fizyki. No i idziemy przez tą Rosję i idziemy i końca nie ma. pięćdziesiąt osiem procent. O, jeszcze trochę i możemy ich wziąć na wasala. To może bardziej się skupię tutaj na tej Norwegii. Niech się tutaj te trzydzieści tysięcy desantuje. Wylądowaliśmy sobie w Norwegii, teraz właśnie będę się tutaj rozlewał. Tutaj jeszcze coś próbuję atakować, ale na próbach się zakończy. Bo tutaj w Norwegii na pewno są lepiej liczone te ziemie w punktach. Dobra, ty, możemy na wasala wziąć Związek Radziecki. No i patrzcie tutaj, elegancko, Trzecia Rzesza. Wielka i potężna. No tutaj jeszcze nawet mamy tereny. Tylko teraz tak, żeby to im się bunty nie porobiły, podatki na zero. Teraz cała armia leci do Amsterdamu i się przygotować na Anglię. O, Estonia mi wypowiedziała wojnę. To niezła Estonia. A, bo takie cwaniaki, bo ja tu nie mogę za bardzo armii wystawiać. Dobra, te trzydzieści tysięcy tutaj podpłynie. Dobra, Estonię już tutaj składamy. Chociaż trochę musiałem ją tutaj otoczyć. Weź to teraz wszystko asymiluj, te wszystkie tereny rosyjskie. Masakra. Tutaj teraz by się przydały te opcje typu e, automatyczna asymilacja. No ale nic, trzeba klikać. No ale dobra, w sumie tamtych terenów rosyjskich tak nie potrzebuję, bo tutaj mamy e, bardzo fajną, ładną populację. I tu mogę sobie rekrutować wojsko. I okej, moi drodzy, prawie trzysta tysięcy wojska. To na Anglika powinno starczyć. Oni dalej mają sojusz z Francją. To dobra, to nie, to nie możemy zdesantować się tymi wszystkimi siłami. To zróbmy inaczej. Bo pieniądze mi się dalej generują, ponieważ już tyle zarabiamy, że głowa mała. Myślałem, że ten sojusz się rozpadł, ale widzę, że oni tak chyba są na dobre i na złe. A tu mi się zrobiły jednak jakieś bunty. Niedobrze. Już nie płacicie podatków, po co się buntujecie? O, i kolejne bunty, kurde, no rewelacja. Dobra, to szybki wjazd na Francję. Oni tutaj w ogóle sobie Szwajcarię za-, zajęli w międzyczasie. Szybka akcja. O, i znowu jakieś bunty. Ty, co jest? Francja ma też tutaj tereny. O kurde, zapomniałem. Dobra, Francja tutaj zajęta. Teraz wysyłam wszystkie armie na desant na Anglię. Dobra, dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy leci na Anglię. Ty, wiecie co? A gdybyśmy zrobili coś takiego, że po prostu wzięli pokój. Wchodzimy do Londynu, tu się rozlewamy, tu lecieć na północ kraju.
Ciągle gdzieś jakieś bunty mi się odpalają, już nawet nie wiem gdzie. To ja wiecie, na co ja nie wpadłem? Że po co ja się w ogóle męczę? Bo mnie już tutaj aktualnie tak delikatnie mówiąc szlag trafia, co nie? Bo tu już nawet Andora nas zaatakowała, co nie? No tu rebelianci mi rosną. A gdyby tak po prostu wziąć taką Francję. Tych rebeliantów to olać. Jak oni chcą się uwalniać, proszę bardzo. Róbcie co chcecie. <laughs> No, pięknie to wygląda. Tu rebelianci, tu się coś uwolniło, rewelacja. O, nawet Polska powstała. No i ogólnie tak się kończy to, jak nie asymilujecie terenów. Ale mógłbym teraz takiego Brytyjczyka wysłać mu y, zniewagi. Zażądajmy y, wasalizacji, bo jak nie, to dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Nie zgodzili się. A Francuzi? O, Francuzi się na przykład zgodzili. Tylko wyszedł nam teraz rozejm na dwadzieścia osiem tur. Dobra, moi drodzy, powiem wam tak, bo ja już tu siedzę ładną godzinę, trzecią w sumie. Yy, I ogólnie myślę, że cel został zrealizowany, ponieważ bo udało nam się stworzyć Wielkie Niemcy. Gdybym olał wojnę z aliantami, bardziej się skupił na stabilizacji kraju, to byśmy pewnie ich zjedli. No ale klikanie trzystu czterystu prowincji to nie jest nic wspaniałego w tej grze. Poza tym, gdybyśmy walczyli na przykład z samą Francją i Anglią, byłoby spoko, a tutaj ciągle się dołączają Indie brytyjskie, które mają dużo wojska i walka na takie trzy kraje jest dosyć ciężka. No ale byśmy z czasem to myślę, że wygrali po prostu. Ta gra nie jest stworzona do walki więcej niż z jednym krajem, bo po prostu jest ciężko. Ale dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.